Okej, proszę Państwa, proszę się przedstawić. Jak masz na imię?
Mam na imię Zosia Wygonowska.
A ty jak masz na imię?
Hania Wygonowska.
A ty jak masz na imię?
Ala. Ala Wygonowska.
Ala. Też Wygonowska, tak?
Tak.
Wy jesteście kuzynki dla malutkiego Wiktora, tak?
Nie tak.
A jak ta pani ma na imię tamta w kącie?
Zuza.
Pani Zuzio. Pani Zuzanno.
Zuzia.
Jak masz na imię? Powiedz, jak się nazywasz? Jestem Zuzia.
Zuzia.
Zia. Tak, ślicznie.
Zuzia, gubisz tiktaki. Patrz.
No to jest właśnie pokój młodzieżowy.